Witam serdecznie. Przeszukałem trzy razy ul i matka jest przyjęta. Proszę zobaczyć, może ją tu widać. Numer osiemdziesiąt trzy żółty, z tegoroczna, unasieniona na specjalnym trutowisku. Więc jajka są, matka jest. Ciężko mi było ją znaleźć, ale mam nadzieję, że ją widać tutaj. Nie wiem czy... Aha. Tutaj jest, nie? Więc co ja robię teraz? Matka szuka miejsca, jest rozczerwiona, więc ja ją sobie łapię ostrożnie w klateczkę. Ok. Mam matkę w klateczce. <clears throat> Więc matka sobie tu chodziła. Ja ją wrzucam tutaj. Szukam, gdzie są złożone jajeczka. Ok. O, tu są jajeczka. E, wkładam ją do tak przygotowanej rameczki Nikota. I robię to w celu tym, dla tych, co nie wiedzą, bo ci, co wiedzą, są różne opinie na temat Nikota. Ja, ja ponad dziesięć lat temu, tak? Około, może nie dziesięć lat temu, ale bardzo dawno temu kupiłem osiem, kupiłem Nikota i hodowałem w Nikocie, nie? Słyszałem nam, no ale to jest ok, więc teraz tą matkę ok. Matka jest w ręce. Może ja ją tak. Ok. Ok, dobrze. Więc matka jest zamknięta w tym systemie Nikot. I teraz będę po prostu kontrolował, a złożę jajeczka. Ok. Dobra, wkładam to tak. Mam nadzieję, że to widać.
I zostawiam to tak. I będę kontrolował jutro z rana. Yy, później jak jutro tak do południa nie będzie jajek, nie z rana, ale do południa nie wiem, sprawdzę, czy są jajka. No to wtedy na drugi dzień też tak przed południem zobaczę, jak mi tam czasowo wszystko wyjdzie. No ale będę sprawdzał tą ramkę, żeby mieć w podobnym wieku yy, w podobnym wieku yy, larwy, nie? A tu zrobię tak, że nie, tu nie jest złożone. Tu mam ramkę z jajeczkami, z której i, i część z larwami. Ok. Ok, tu mam kilka larw i po prostu spróbuję pobrać i zobaczymy. I jak ja to robię? Tu mam Nikot. Tu dokładam tą ramkę, która była. Ten ul jest, daję mu spokój na dzisiaj. <clears throat> Ok. Te pszczółki sobie, żeby weszły tutaj do środka. No. Aha. Ok. I tak zostawiam do jutra. Matka jest. Ok. Ten ul zaraz sobie zamknę. I to by było tyle, nie? Tutaj mam normalną rodzinę, którą rozebrałem, która jest obok. Tu jest y, trzy ramy czerwiu otwartego. Tu jest y, mm, jajka i y, jajka i, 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 i już, od, już jak gdyby mm, larwy młode. I tu jest na jutro odkład przygotowany do matki reprodukcyjnej, więc jedną rodzinę wziąłem, rozwaliłem, tak jakby rozwaliłem w cudzysłowie, rozebrałem i zrobię odkład z niej do nowej matki, która mi przyjdzie, tutaj reprodukcyjnej. Tutaj będę sobie mm, wychowywał. Na razie, jak gdyby chcę, żeby wystarczyła, to rodzina jest silna, była na trzy i pół korpusa wielkopolskiego, ma dużo pyłku, nektaru, jest dopływ nektaru, więc to są, myślę, że bardzo dobre warunki. I postaram się trochę jajek przełożyć. Nie jajek, tylko larw. Ech, wolę system Nikota, <laughs> ale zobaczymy. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, to na razie dziękuję. Eee, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dam znać. Pozdrawiam.